Hej, hej, przeszkodowcy! Dzisiaj będzie m.in. o wynikach z poprzedniego weekendu, będzie coś o zbliżającym się biegu ligowym, czyli Barbarian Race, będzie o zbliżających się Mistrzostwach Europy we Włoszech, będzie też o nowej Międzynarodowej Federacji OCR. Będzie się w tym odcinku działo. Zapraszam Was do obejrzenia cotygodniowego podsumowania wiadomości ze świata OCR, czyli raportu OCR. Celem tego odcinka jest Vitarade, innowacyjna marka specjalizująca się w produkcji suplementów dla osób aktywnych fizycznie. Myślę, że w tym tygodniu najważniejszą informacją taką globalną jest informacja o powstałej nowej Międzynarodowej Federacji OCR, ale o tym może porozmawiamy później, na bardziej pod koniec zacznę od czegoś, co jest nam nieco bliższe, od wyników z zawodów z ostatniego weekendu. Zaczynając od Runmageddonu Rekrut Elite we Wrocławiu, tam wśród kobiet wygrywa Paulina Wołczyk-Wojtyszyn, na drugim miejscu przybiega Kasia Napieraj, a na trzecim podium zamyka Julia Maciuszek. Wśród mężczyzn wygrywa Wojciech Wojtyszyn, tak więc tutaj zbieżność nazwisk ze zwyciężczynią nie jest przypadkowa. Co więcej, Wojtek jest zwycięzcą ostatniego Runmageddonu, który odbył się w Partynicach, a było to w roku 2019, czyli przez 5 lat nic się nie zmieniło. Wojtek Wojtyszyn wygrywa we wrocławskich Partynicach. Na drugim miejscu Mateusz Krawiecki, a na trzecim Paweł Jaciów. Jeszcze drużynowo najlepszą drużyną okazuje się Runmageddon Team, na drugim stopniu podium X-Team, a na trzecim Wataha. Serdeczne gratulacje. Oprócz pojedynku na dystansie Rekrut, dzień wcześniej, w piątek, odbyły się pierwsze Runmageddon Games w tym sezonie i wśród pań, myślę, niespodzianki nie ma, kto stanął na pierwszym miejscu, jest to Kasia Jonaczyk, natomiast na drugim miejscu taka niespodzianka już jest. Anna Łopatkiewicz. Tej dziewczyny możecie jeszcze nie kojarzyć. Pokazała się z bardzo dobrej strony na krakowskim challenge'u OCR i podczas tych gamesów pokazała się również bardzo dobrej strony, zajmując drugie miejsce w swoim debiucie w tej formule. Na trzecim miejscu Angelika Żolob i tutaj mogę dodać, że ta dziewczyna zdobyła czwarte miejsce podczas sobotniego rekruta, tak więc też spora uniwersalność. Też myślę, że na tą dziewczynę należy zwrócić uwagę, robi duże postępy i pewnie wkrótce zacznie się częściej pojawiać na podium, zarówno w gamesach, jak i myślę również na dystansach takich jak rekrut. A wśród panów w gamesach Wojtek Rychlewski, Jakub Zawistowski, a na trzecim miejscu Paweł Jaciów. I tu też przypomnę, że Paweł Jaciów dzień później w sobotę wygrywa, wróć, nie wygrywa, ale jest na podium, na trzecim miejscu podium. Niesamowicie uniwersalny zawodnik, potrafi stanąć na podium zarówno na krótkim dystansie, Około 100-200 metrów podczas tych gamesów, jak również na rekrucie. Brawo dla Pawła, brawo dla wszystkich zawodników. I skoro jesteśmy już przy Runmageddonie, to jeszcze takie krótkie podsumowanie. Runmageddon pochwalił się liczbą zawodników, którzy wystartowali w jego wrocławskim evencie. Mamy ponad 4000, a dokładnie 4378 zawodników, w tym 265 eliciarzy. Można jeszcze między innymi powiedzieć o tym, że przeszkód na trasie było aż 49 na dorosłej trasie, a na trasie Kids 22 przeszkody. Zacna liczba, no i przyznaję, że nudy na trasie nie było. O, było fajne rozłożenie przeszkód, dobra ilość. Osobiście biegło mi się tam bardzo, bardzo fajnie. A jedną z nowości, jedną z przeszkód, które tam zadebiutowały, był Salmon Ladder. I pewnie wszyscy byliśmy ciekawi, jak to wypadnie, ile tam opasek poleci, ile eliciarzy się poda na tej przeszkodzie. I mam taką informację, udało mi się dowiedzieć, że na Salmonie pozostawiono 38 opasek, co w sumie jest zaledwie 14%, jeżeli chodzi o stawkę eliciarzy, czy zaledwie 14% zawodników elit oddało tam opaskę, co myślę jest niższą wartością niż można się było spodziewać, tak więc eliciarze są naprawdę dobrze przygotowani również do takich trudnych przeszkód. Kończąc temat Runmageddonu i wrocławskiego eventu, to przy okazji tego wrocławskiego eventu Runmageddon ogłosił kolejny wrocławski event, który odbędzie się 24-25 sierpnia. Nie podali oczywiście jeszcze gdzie. Ja zapytałem Was w ankiecie na Instagramie, gdzie byście chcieli, aby ten event był. No i 40% z Was chce Rolantowic, 20% powrotu na stadion, a 40% jeszcze czegoś innego, czegoś nowego. Jak będzie, dowiemy się pewnie gdzieś w okolicach lipca, końcówki lipca, początku sierpnia. Teraz przechodzę do kolejnych wyników z zawodów. W Krakowie w Bifi 24 Gym odbyły się Ninja Series Regionals. Wśród kobiet podium wyglądało następująco: Liana Degojewa, Klaudia Burs oraz Żaneta Konieczna. A wśród panów na pierwszym miejscu Michał Klimek, na drugim Żenia Triwaszkiewicz, a na trzecim Artur Burkat. Podam, że wśród zawodników byli również Kacper Gazurek, Jacek Przechrzta, Krystian Drzewiecki, Oskar Haracz. Mocne nazwiska, ale jednak im się na podium stanąć nie udało, więc myślę, tym większe brawa dla chłopaków, którzy te podium wywalczyli. A w Tarnowie mieliśmy lokalne zawody Marcinka Cross Challenge i tam Wśród kobiet wygrywa Karolina Sroka, na drugim miejscu Dagmara Chylewska-Olech, na trzecim Anna Turczyk. Wśród mężczyzn Mateusz Boryczka, Piotr Prusak, Łukasz Wierzbicki. I tak jeszcze na koniec takie moje przemyślenie. Fajnie jakby organizatorzy biegów, którzy wkładają oczywiście dużą energię, żeby dany event zorganizować, zareklamować go, przyciągnąć zawodników, żeby również poświęcili troszkę energii po zawodach, aby wrzucić informacje o wynikach, może jakieś zdjęcie z podium, choćby z linii mety. Nie tylko po to, żeby mnie było łatwiej znaleźć dane wyniki, ale przede wszystkim po to, żeby uhonorować zawodników, którzy biorą w tym udział, żeby pochwalić ich za te ich wyniki, bo mam czasem wrażenie, że co niektórzy organizatorzy o tym zapominają, no a szkoda. No nie wiem, takie jest moje odczucie, jestem też ciekaw waszych opinii w tej kwestii. Teraz przechodzę do Barbarian Race. Barbarian Race już za niecałe 2 tygodnie w Ustroniu. Będzie to pierwszy event w ramach Ligi OCR. Szykuje się kilka nowości, tak więc przypomnę, że w Ustroniu będzie nowa trasa. Początek jest pod Czantorią, za to finish, meta, jak również całe miasteczko Aru zlokalizowane w centrum Ustronia, koło amfiteatru. Mają być zorganizowane busiki, tak więc tak, żeby zawodników z mety przewozić z powrotem pod linię startu, gdzie zapewne w okolicach Czantorii pozostawicie swoje samochody. I kolejną nowością są nowe koszulki, nowe monolity i tym podobne gadżety. Ale ciekawszą chyba informacją jest ta dotycząca Barbarian Pain. Wielu zawodników się zapisało na tą formułę, miejsc brakło. A tu niespodzianka, bo trasa będzie dłuższa. I w tym roku szykuje się gdzieś około 30-34 km, tak więc może być pain. Informacji mniej radosnych w tym roku nie będzie Barbarian Peaka, nie będzie wbiegu na skocznie. Powód jest taki, iż skocznia jest świeżo po remoncie i wykonawca remontu stwierdził, że gwarancja nie obejmuje wbiegania przez kilkuset uczestników po skoczni. Skocznia ma służyć do skakania na nartach, a nie do wbiegania po niej, tak więc póki będzie trwała gwarancja, no to Barbarian Peak się nie odbędzie. Na pewno nie w tym roku, natomiast Grzegorz Czechla dał sygnał, że być może w przyszłym już to będzie możliwe. To by oznaczało, że gwarancja jest tylko 12-miesięczna, co jest trochę niepokojące, no ale może tak to działa. A teraz o informacji, która myślę wielu zaskoczyła, choć moim zdaniem była do przewidzenia. Powstała nowa federacja, nowa międzynarodowa federacja OCR pod nazwą World OCR, World OCR. Organizacja założona w marcu w Szwajcarii, natomiast w jej skład weszły osoby odpowiedzialne za zarządzanie, za stowarzyszenia OCR-owe na Węgrzech oraz w Rumunii.
I zobaczymy, co dalej. Natomiast w notatce prasowej, która ta organizacja rozesłała, podkreślali, że powstała ona, ponieważ nie zgadzają się z krokami, z filozofią, ze strategią, z kierunkiem nadanym przez World Obstacle, czyli FISO, dążąca do praktycznie wchłonięcia OCR-ów przez pięciobój. World OCR się na to nie zgadza. Oni chcą, żeby OCR-y były samodzielną dyscypliną sportu i dlatego stworzyli własną federację. Jak to się wszystko potoczy? Ile krajowych związków, federacji dołączy, no to się jeszcze okaże. Jest to bardzo świeża informacja, wiele jeszcze o tym nie wiadomo. Wiadomo, że prezesem tej federacji został dyrektor zeszłorocznych Mistrzostw Europy, które odbyły się na Węgrzech. I w związku z tym pojawiły się też pytania, wątpliwości, czy to jakoś wpływa na obecne Mistrzostwa Europy. Pojawił się już komunikat ze strony organizatora Mistrzostw Europy 2024, że to nie ma żadnego wpływu. Za jakiś czas wrócę do informacji o tej międzynarodowej federacji. Trzeba zebrać troszkę więcej informacji, troszkę więcej danych, jak to ma wszystko wyglądać. Na razie póki co informuję, że takie coś się pojawiło. Tak, mam oczywiście też o tym swoją opinię, swoje zdanie. Z jednej strony fajnie, że będziemy mieć możliwość jakby wyboru federacji, dwie różne strategie rozwoju OCR, więc będzie można swego rodzaju podjąć pewną wybór, która droga jest nam bliższa. Z drugiej strony mam wrażenie, że to jest ponownie stworzenie takiej samoistnej organizacji, samozwańczej. Powstaliśmy, dołączcie się do nas. Myślę, że lepiej by było, jeżeli by taka federacja powstała oddolnie, gdyby 10, 15, choćby 7, albo choćby 5, a nie dwie. Narodowe stowarzyszenia, narodowe federacje skrzyknęły się i zainicjowały powstanie takiej federacji. No nic, pożyjemy, zobaczymy. A skoro wspomniałem już o Mistrzostwach Europy 2024, no to one odbywają się już za 2 miesiące, 2 miesiące z małym hakiem. Coraz więcej informacji. Pojawiły się wizualizacje medali, które otrzymamy. Moim zdaniem bardzo ładne, zresztą sami zobaczcie, sami ocencie. Wiemy też, że 4 przeszkody od Toroza pojawią się na trasie tych mistrzostw. Bardzo fajnie, że polska firma tutaj tak się prężnie rozwija i swoje przeszkody Zawiezie na międzynarodową imprezę. Przy okazji właśnie przeszkód pojawił się rulebook. Jest rulebook dość ogólny. Nie mamy omawiania każdej przeszkody, mamy omówione ogólne zasady, ogólne sposoby chwytów. Może to i dobrze, może to jest i fajna droga zamiast robienia rulebooka na 80-100 stron, może taki rulebook na 20 stron będzie lepszym rozwiązaniem. Zobaczymy, ocenimy po mistrzostwach. Na razie myślę, że to jest właściwy kierunek. No i jeszcze informacja na koniec, co nas czeka w najbliższy weekend. Najbliższy weekend mam w kalendarzu dwa eventy. Pierwszy to Arm Race w Toruniu, a drugi to zawody Ninja OCR. Pierwszy start, czyli coś dla początkujących w Myślenicach. Uff, dużo tego dzisiaj było. To wszystko na dziś. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pozdrawiam. Pa, pa!